Witam wszystkich bardzo ciepło i serdecznie. Ja jestem Ringar i mam dzisiaj dla was mój kolejny komentarz do gry Call of Duty Modern Warfare 3. Tym razem serwuję wam zwyczajny gameplay. Wynik, który tutaj osiągnąłem, to 38 do 2. Mapka to Village, broń, jakiej używam, UMP 45 z tłumikiem i powiększonymi magami. Powiem wam jeszcze tak w nawiasie, że na początku tak średnio lubiłem tą broń, teraz ta broń jest po prostu dla mnie niesamowita. Mam jeszcze kilka fajnych gameplay z tą bronią, które pewnie zobaczycie, bo teraz będę trochę mniej grał w Modern Warfare 3, będę za to częściej wysyłał Black Opsa. Oczywiście mam nadzieję, że jutro, czyli we wtorek wieczorem, ukaże się mój pierwszy gameplay z tej gry. Będzie to live komentarz z takim jakby pierwszym wrażeniem moim. Możliwe, że będą ze mną Maniak i Irizi. Od razu jak wracam ze szkoły, postaram się go już zainstalować i od razu będę grał ostro, aby zdobyć dla was gameplaye, aby, wiecie, pokazać wam tą grę, pokazać, jak wyglądają mapy, jak strzelają bronie, pokazać wam, jak wyglądają bronie. I jeszcze jedno, postaram się przygotować dla was jakiś co-op z zombie. Słyszałem, że w zombie w Black Opsie 2 można grać aż na 8 osób, a więc naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie, bo ja bardzo lubiłem zombie w Black Ops 1. I na pewno w Black Opsie 2 pokażę wam te zombie. Oczywiście nie sądzę, abyśmy nagrali to właśnie w 8 osób. No bo słuchajcie, jakbyśmy nagrywali to w 8 osób, to ten filmik byłby taki nieogarnięty. Każdy by się pewnie darł, każdy by chciał coś powiedzieć i ogólnie by wyszła z tego jedna wielka kupa według mnie. U mnie, nie wiem, co-op to maksymalnie będzie 6-osobowy i tak pewnie będzie nieogar, ostry. Ale 6 osób to po prostu jest maks. Jak będzie więcej, no to będzie dupa. Postaram się jeszcze, wiecie, jak będę nagrywał koopa, to z takimi bardziej ogarniętymi ludźmi postaram się tutaj załatwić, wiecie, żeby byli fajni, znani i w ogóle abyście, nie wiem, może też ich kojarzyli jakoś z YouTube'a. Na pewno postaram się, aby był Irizi, postaram się, aby był też pan Dangerous Maniac, który ostatnio naprawdę wbija niesamowite moaby. W ogóle zapraszam was na jego kanał, bo naprawdę jest fajny. A propos właśnie polecania kanałów, pamiętam, miałem zrobić serię Ringar Promuje. Oczywiście ta seria powstanie, ale ja jak robię jakiś filmik na YouTube'a, to nie chcę wam pokazać gówna, tak? Ja muszę mieć do tego intro, muszę mieć do tego jakiś, nie wiem, obrazek. I ja chcę, aby ta seria miała ręce i nogi, a więc ja musicie trochę zaczekać. Ja wolę na przykład filmik robić 1 na 3 dni, niż wysyłać na przykład te filmy codziennie i po prostu wysyłać jakieś gówno, no nazywajmy rzeczy po imieniu. Tak samo.
Powiem wam jeszcze, że w ogóle mój let's play, właściwie, no tak, mój let's play z Gothiciem będę musiał zawiesić na chwilę, no bo no nie mam na razie ochoty do tej gry. Gra jest naprawdę fajna, ale jak teraz wychodzi Black Ops 2, no to ja będę raczej grał w Black Opsa. A wiadomo, jak ktoś robi coś na siłę, to wiadomo potem, jak to wychodzi. A więc serię Gothica będzie, ale na chwilkę ją zawieszę. Oczywiście nie martwcie się, ona będzie, ale tak nie wiem, przez 2 tygodnie. Jak wróci mi ochota na tą grę, to oczywiście pokażę wam tego Gothica. No i Black Ops 2, oczywiście gameplaye, komentarze będą, zombie też będzie, postaram się pokazać wam fajną mapkę. A jak mówimy już tutaj o zombie, to co byście powiedzieli na również zombie z Black Opsa 1? Mam może tam jeszcze jedną mapę do zagrania i potem wasze komentarze mnie zmobilizowały do tego, aby kupić DLC i kupię DLC, a i Rizzy też ma DLC, to może nagramy dla was zombie z Black Opsa z DLC. Nowe mapki, coś fajnego. Myślę, że może coś takiego wam się spodobać. Oczywiście muszę też sam znaleźć czas, ja i Rizzy musi znaleźć czas, a więc go tam przekonam, bo wiecie, jak to działa. Jak się robi coś na siłę, to potem jak wychodzi. W ogóle teraz, wiecie, ja muszę się też brać trochę za naukę, bo jutro mam test z biologii, a ja nienawidzę biologii. Jak ja tego przedmiotu nienawidzę, to jest po prostu głowa mała. No i no tak, w tym komentarzu jeszcze chciałbym tak trochę podsumować Modern Warfare 3 ogólnie. Co ja w ogóle o tej grze sądzę, no bo w sumie grałem w nią trochę powyżej roku, bo ostatnio, jeśli dobrze pamiętam, właśnie minęła rocznica Modern Warfare 3. I jak ja mogę ją ocenić przez ten cały rok grania? Powiem tak, było przy tej grze dużo nerwów, straciłem, tak, na pewno. Ludzie za kim, bo nawet w tym gameplayu, zobaczycie, zacząłem strzelać pierwszy do gościa, niestety moca FMG9 Akimbo pff, i po mnie. I tak to ogólnie działa, ale ja wam powiem tak, przy tej grze straciłem dużo nerwów, ale też było trochę zabawy, grałem z kolegami na prywacie i no, nieraz się fajnie w tą grę grało. Co mi się nie podoba? No nie podoba mi się MP7 i FMG9 Akimbo, bo te bronie powodują, że balans broni jest po prostu beznadziejny, bo te bronie są po prostu niesamowite, a cała reszta przy nich jest beznadziejna. Na przykład jak taki Spas 12, z którym by the way mam wbić Moaba, może się równać z takim MP7. <laughs> No to jest trochę takie bez sensu, tak? Bez sensu, kompletnie. Ale myślę, jak ja bym miał teraz tak oceniać to Modern Warfare 3, to tak niektórzy dali 5, niektórzy dali... No, ja... No dobra, niech będzie już to 7. Mogę dać 7 na 10. Bo gra Hit Detection jest trochę niedopracowana, mapki mogłyby być lepsze, a ja ogólnie gier surowo nie oceniam i to jest tylko i wyłącznie moja prywatna ocena, a więc wy możecie się z nią nie zgadzać, wy możecie dać tej grze 1 na 10, ja każde zdanie toleruję.
I zobaczymy, jaki będzie ten Black Ops 2. Nie chcę się teraz na jego temat wypowiadać. Zobaczymy. Zobaczymy, tak dokładnie. Sądzę, że ten tryb zombie może być naprawdę bardzo fajny. Już trochę tam z moimi kolegami ze szkoły gadałem właśnie na ten temat, to nawet przekonałem jednego, aby sobie kupił Black Opsa 2 właśnie. Ja, jak mówiłem, będę go miał w dniu premiery, a więc postaram się coś tam dla was przygotować. Jestem ciekawy, czy to jest już koniec naprawdę Modern Warfare 3, bo jak oglądam ogólnie komentatorów, to mówią, że już, no, że to koniec Modern Warfare 3, że na ich kanale już nie będzie w ogóle gameplayów z tej gry. Ja wam powiem, mam jeszcze kilka naprawdę ciekawych meczy w tej grze, a więc będę wam je wrzucał. Oczywiście seria Moaby z Ringarem będzie kontynuowana. Mam nadzieję w ogóle, że ta seria wam się podoba. Zapraszam was również do oceniania tego filmiku. Mam nadzieję, że ten komentarz wam się spodobał. I mam też nadzieję, że mi osobiście spodoba się pan Black Ops 2. A jeszcze tutaj, jak mówimy o Black Opsie 2, mam dla was fajny gameplay z Black Opsa 1. Może w następnym komentarzu właśnie zobaczycie Black Opsa. A więc to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, pa pa.